Ten taniec będzie z hantelkami. Oczywiście, jeżeli nie masz hantelków w domu, polecam takie półkilogramowe lub kilogramowe. Jeżeli takich nie masz lub nie możesz ćwiczyć z hantelkami, nie musisz ich używać, ale jeżeli chcesz mieć intensywniejszy taniec, zapraszam. Teraz zademonstruję, jak robić poszczególne ćwiczenia. Zaczniemy od podnoszenia hantelek do góry. Praca nad bicepsem. Nasze łokcie nie latają, tylko one są przyklejone do żeber. Cały czas w jednym miejscu podnosimy tylko przedramiona. Oddychamy głęboko. Brzuszek napięty, miednica w przodopochyleniu i cały czas podnosimy rączki. Słuchaj, przy tym ćwiczeniu, przy tym ruchu podnosimy rączki, opuszczamy je. Łokcie jak najwyżej możesz, opuszczaj rączki. W taki sposób, widzisz? Przy tym ruchu, kiedy przyciągamy hantelki do siebie, to samo. Ręce chodzą cały czas na tym samym poziomie, po tej samej drodze. Tak? I wracają. Łączymy łopatki, wyrzucamy ręce do przodu. Łączymy łopatki, wyrzucamy ręce do przodu. Przy tym ćwiczeniu hop, hop, hop. Tak? Mamy cały czas rączki tutaj, ramiona sztywno. Podnosimy, tylko pracujemy przed ramionami. Hop, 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 hop. I na zmianę. Raz jedna, raz druga. Cały czas ramiona w tym samym miejscu trzymamy, tak? Najważniejsze rzeczy powiedziałam. Pamiętaj o oddechu, żeby on był zawsze powolny, głęboki. Tak? Przez cały czas, nawet jeżeli szybko się poruszasz, oddychaj cały czas. No i po tym tańcu zapraszam Cię do wypicia pełnej szklanki wody. Powolutku, łyczek po łyczku. Zaczynamy.
Rozluźnij się. Opuść ramiona swobodnie na dół, wciągnij brzuch i oddychaj głęboko i powoli przez cały ten taniec.
Kocha się raz, a przecież nie umiałam. Zatrzymaj czas, bo ciebie pokochałam. Patrząc w oczy, widzę Przyszłość, tylko z tobą mi to wyszło.
Ten pierwszy taniec jest nasz, nie umiem tańczyć jak ty. Oddam ci wszystko co mam, bo kradniesz wszystkie me sny.
Nie umiesz tańczyć jak ja, ale pokażę ci jak. Ty kochać pokazałeś mi.
Ten pierwszy taniec jest nasz, nie umiem tańczyć jak ty. Oddam ci wszystko co mam, bo kradniesz wszystkie me sny.
Nie umiesz tańczyć jak ja, ale pokażę ci jak. Ty kochać pokazałeś mi.
La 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 la. Spędźmy tę noc w Bangkoku, chcę być u twego boku. Los się uśmiechnął do mnie, chcę kochać nieprzytomnie. Patrząc w oczy, widzę przyszłość. Tylko z tobą mi to wyszło. Ten pierwszy taniec jest nasz, nie umiem tańczyć jak ty. Oddam ci wszystko co mam, bo kradniesz wszystkie me sny.
Nie umiesz tańczyć jak ja, ale pokażę ci jak. Ty kochać pokazałeś mi.
Ten pierwszy taniec jest nasz, nie umiem tańczyć jak ty. Oddam ci wszystko co mam, bo kradniesz wszystkie me sny.
Nie umiesz tańczyć jak ja, ale pokażę ci jak. Ty kochać pokazałeś mi.
La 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 la. Ten pierwszy taniec jest nasz, nie umiem tańczyć jak ty. Oddam ci wszystko co mam, bo kradniesz wszystkie me sny.
Nie umiesz tańczyć jak ja, ale pokażę ci jak. Ty kochać pokazałeś mi.
Ten pierwszy taniec jest nasz, nie umiem tańczyć jak ty. Oddam ci wszystko co mam, bo kradniesz wszystkie me sny.
Nie umiesz tańczyć jak ja, ale pokażę ci jak. Ty kochać pokazałeś mi.
La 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 la.